Cześć, ja jestem Patrycja, a to jest kanał Endorfina Shop. Dzisiaj jest ze mną trener personalny Kamil Moszczyński, który poprowadzi mój trening.
Witam wszystkich.
Zapraszam do oglądania.
Zaczynamy od aktywacji mięśni pośladkowych przed treningiem nóg. Zaczynamy od spięć pośladków, leżąc na macie z gumą oporową. Stopy ustawiamy w taki sposób, aby guma dawała nam odpowiedni opór. Skupiamy się na tym, aby cały ciężar leżał na łopatkach i aby jak najmocniej spinać mięśnie pośladkowe, wypychając biodro do przodu. Biorąc pod uwagę, że to pierwsze ćwiczenie, przed pierwszymi ćwiczeniami roboczymi warto by było zrobić kilka serii wstępnych w celu przyzwyczajenia organizmu do danego ćwiczenia. Czyli zaczynamy od kilku przysiadów z małym obciążeniem. Pamiętamy o odpowiednim ustawieniu nóg, o spięciu pośladków i spięciu mięśni brzucha, tak abyśmy mieli stabilność podczas ruchu. Kolejnym ćwiczeniem będą wykroki chodzone z workiem. W tym ćwiczeniu skupiamy się na dokładności, czyli kontrolujemy długość kroku i staramy nie pochylać tułowia w trakcie podnoszenia się do góry. Kontrolujemy też głębokość, na którą schodzimy.
Kolejnym ćwiczeniem jest wypychanie na suwnicy. W tym ćwiczeniu główną uwagę skupiamy na tym, aby biodro nie ruszało nam się względem oparcia i siedzenia. Kontrolujemy również kolana na boki i przy wyproście. Dosyć istotny też jest oddech. Zawsze oddychamy, wypuszczamy powietrze zawsze przy wysiłku, czyli w momencie, kiedy prostujemy nogi, robimy wydech. Następne w kolejności są wyprosty ud na maszynie jednonóż. Jest to ostatnie ćwiczenie na mięsień czworogłowy. W tym przypadku skupiamy się bardzo mocno na czuciu, ponieważ jest to ćwiczenie izolowane. Mięsień czworogłowy jest już zrobiony, czyli teraz przechodzimy do mięśni dwugłowych i pośladka. Pierwszym ćwiczeniem na tę partię będzie martwy ciąg na prostych nogach. Tu bardzo dużą uwagę przykładamy do trzymania postawy, czyli do spięcia brzucha i do spięcia mięśni pośladkowych, tak aby na dole nie robić kociego grzbietu. Też pamiętamy o oddychaniu. W momencie, kiedy idziemy do góry, wydychamy powietrze. Sztangę prowadzimy cały czas blisko nóg. Kolejnym ćwiczeniem, które angażuje mięsień dwugłowy i pośladek, będą wyprosty tułowia na ławce rzymskiej. W tym ćwiczeniu również najwięcej uwagi skupiamy na trzymaniu postawy, czyli nie puszczaniu pleców na dole ruchu. Jeśli mamy więcej siły, albo inaczej powtórzenia z własnym ciężarem ciała są dla nas za lekkie, można spokojnie wziąć sobie obciążnik. W tym ćwiczeniu powinniśmy czuć rozciąganie mięśnia dwugłowego na dole i mocne spięcie pośladka na górze.
Ostatnim izolowanym ćwiczeniem na mięsień dwugłowy będzie uginanie nóg na maszynie leżąc. W tym ćwiczeniu dosyć ważną rzeczą jest to, aby podczas uginania nóg nie podnosić pośladka do góry. A jeśli chcemy jeszcze mocniej poczuć ten ruch, podczas uginania nóg możemy starać się oderwać kolana od oparcia. Kolejnym ćwiczeniem na pośladek, a konkretnie na odwodziciel, będzie odwodzenie nóg na maszynie. W tym ćwiczeniu ważne jest, aby skupić się na dokładności wykonania. Opuszczamy do tego momentu, aby cały czas mięśnie trzymały kilogramy. Odwodzimy i chwileczkę przytrzymujemy przy pełnym spięciu mięśnia, tak aby dostał większy bodziec. Kolejnym ćwiczeniem na pośladek będą hip thrusty w oparciu o ławkę. Kolejne ćwiczenie, w którym najważniejsza jest postawa, czyli pilnujemy ustawienie neutralnego kręgosłupa. Ruch powinien odbywać się głównie w biodrze i troszeczkę w kolanach. Pilnujemy również oddechu. Wydech przy wysiłku, czyli w momencie, kiedy idziemy do góry, robimy wydech. Jako opcję dodatkową można dodać sobie gumę oporową za kolanami, aby aktywować dodatkowo mięsień pośladkowy odwodziciel. Następne ćwiczenie na mięsień pośladkowy, czyli wymachy nogi z linką wyciągu dolnego. Tu od biodra do góry tułowie powinno być nieruchome. Jedyne, co powinno się ruszać, to nogę, którą akurat ćwiczymy. Podczas ruchu do góry nie może być żadnego ruchu w kręgosłupie.
Hej kochani, moje nogi i pośladki już zrobione, teraz kolej na wasze. Wielkie dzięki za oglądanie, żeby być na bieżąco, komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Do zobaczenia, hej!
Cześć.